Witamy serdecznie naszych gości w studio. Doktor Wiesław Raczyński, Fundacja Jestem, by służyć i wolontariusz Jacek Malinowski. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
A porozmawiamy o drugim koncercie charytatywnym. Koncert, który ma pomóc tym, którzy są w Afryce. Panowie, gratulujemy inicjatywy. Zapytamy pana doktora na początku, gdzie ten koncert, co usłyszymy i dlaczego przede wszystkim.
I dla kogo?
I dla kogo? W tym roku pod hasłem Łodzianie dla Afryki. Drugi koncert charytatywny. Aby pomagać, trzeba mieć środki. Bez tego, tak prawdę mówiąc, jest ciężko jechać. Można tylko pojechać po chęć i środki przede wszystkim.
Chęć i środki.
No i ten koncert ma na celu właśnie zebranie jakichś środków pieniężnych, które pomogą na realizację i dokończenie projektów. W tym roku to będzie Tanzania, będzie Malawi, gdzie byłem i wróciłem po dwóch miesiącach. W ubiegłym roku pojechałem, a przyjechałem w tym roku. No i jeszcze Kongo, gdzie rozpoczęliśmy, fundacja rozpoczęła współpracę z zakonem Bonifratrów w Malawi, no i chcemy w Kongo rozpocząć, tylko to jest troszeczkę dłuższy proces budowy szpitala.
Mhm. No właśnie, jakie to są projekty?
Będzie to
Budowa szpitala mamy to. Co jeszcze?
No, no budowa domów. W tym roku mam projekt jeszcze, bo no, ja, ja, ja pomagam, to ja muszę zobaczyć to na miejscu, bo tak przez internet czasami muszę dotknąć, zobaczyć i w tym roku mnie, jak byłem w Malawi, w Karonga, to mnie wzruszyła sytuacja babci i jej czwórki wnuków, którzy żyli w bardzo opłakanych warunkach.
Dotknąć, dotknąć.
Dom rozlatujący się, dzieci nie chodzące do szkoły, bo babci nie było stać na zakup przyborów szkolnych.
Czyli to babcia opiekuje się tymi wnukami?
Tak, babcia opiekuje się wnukami. No, udało mi się zakupić trochę rzeczy, dzieci poszły do szkoły, no i teraz jest plan, że jak pojadę, to muszę babci wyremontować ten dom, który się rozlatuje.
Dla nas to jest świat odległy i dobrze, że o nim rozmawiamy, ale są tacy, którzy do tego świata się wybierają po raz pierwszy i taką osobą jest Jacek. Jacku, dlaczego zdecydowałeś się zostać wolontariuszem?
No przede wszystkim właśnie ta chęć pomagania, wsparcia innych, którzy mają, nie mają takich warunków jak my. To jest jakby y, główny motor napędowy y, w tym wszystkim. Myślę, że takie inicjatywy też jakoś y, otwierają nas na drugiego człowieka i to jest.
Będziesz po raz pierwszy, po raz pierwszy wybierasz się do Afryki. Co ci ciekawi najbardziej?
Albo czego się obawiasz najmocniej?
Najbardziej mnie ciekawi właśnie ten, jak to wygląda, bo tak naprawdę ta Afryka jest owiana taką trochę tajemnicą. Nie, nie do końca człowiek wie, jak to tam wszystko wygląda. Wiadomo, są jakieś wyobrażenia tam właśnie z filmów, czy też mhm. takie po prostu właśnie wymyślone przez nas w głowie.
Z opowieści.
Tak, z opowieści, między innymi też z opowieści Wie, Wiesława. No, zastanawiam się, jak to będzie.
Trzymamy kciuki, będzie na pewno dobrze.
Musi być dobrze.
Musi być.
No, musi być dobrze, musi być dobrze.
Musi być dobrze.
Jak wygląda takie życie w Tanzanii?
Z takim przewodnikiem.
No właśnie, w Tanzanii na co dzień, którego my nie znamy.
Eee, Znaczy ja powiem tak, że mój pierwszy raz, kiedy zajechałem, to będzie pięć lat temu, do Tanzanii, byłem wtedy miesiąc, bo akurat był koronawirus i loty były odwołane, zostałem troszeczkę dłużej. No i warunki, z jakimi zetknąłem się, to rzeczywiście rzuciły mnie na kolana. No i po przyjeździe do domu <laughs> doszedłem do wniosku, że mam dużo tego wszystkiego.
Mhm.
Naprawdę dużo. Kurz się zbiera, no i moje życie się, tak, nie doceniamy tego na co dzień, moje życie jakby się przewróciło do góry nogami.
Nie doceniamy tego na co dzień.
No i od tego momentu się zaczęło właściwie tak. No ta Afryka cały czas mi leży na sercu. Ja wiem, że my dzisiaj oceniamy Afrykę e, przez pryzmat uchodźców, którzy napływają. Ale my pracujemy, akurat fundacja, pomagamy w Afryce Wschodniej. Ja tam się nie zetknąłem aż tak często, żeby młodzi ludzie chcieli wyjeżdżać do Europy. Oni tam chcą żyć. Tylko trzeba im ich wspomóc w edukacji. Oni potrzebują nowych technologii, oni potrzebują czasami pomocy w rozwoju jakiegoś biznesu, ruszeniu biznesu. No i oni mogą sobie spokojnie żyć, bo oni żyją w pięknych krajach. Oni nie chcą przyjeżdżać do Europy, tak.
To jest piękne. No właśnie, to jest piękna pomoc, bo to jest pomoc niesiona na miejscu i nie jest to też pomoc taka doraźna, krótkotrwała, no bo na przykład to jest pomoc w rozwijaniu biznesu, który potem funkcjonuje tam.
Na przykład, który później funkcjonuje, albo w opłacaniu studiów czy stypendium, bo i takie mamy przypadki też w Malawi. Teraz mamy dwie osoby, którym co miesiąc wysyłamy pieniądze, żeby akademik opłaciły i miały na życie jeszcze. No i to jest ta inwestycja. No i ci ludzie, jak będą wykształceni, to oni zostaną w swoich krajach. No tylko trzeba, oni potrzebują osób i środków do tego.
To trochę tak jak z kamykiem wrzuconym do wody, że potem te kręgi na wodzie się rozchodzą, te kręgi dobra, czy też nie wiem, w przypadku edukacji, że ktoś, komu podamy rękę, to potem będzie podawał rękę następnemu, następnemu, następnemu.
Tak, a dobro wraca.
A dobro wraca,
O,
I to
zdecydowanie.
zdecydowanie dobro wraca.
z siłą taką, że...
Panowie, ja tak słucham was z zaciekawieniem i tak zrobiło mi się na sercu lekko, bo tak myślę sobie, że jak tacy ludzie będą pomagać właśnie tam na miejscu, to naprawdę to jest duża cegiełka do naprawiania tamtego świata, do polepszania, w ogóle do
W ogóle do naprawiania świata. Hmm? W ogóle do naprawiania
<laughs>
naprawiania świata.
świata.
Oczywiście.
My też możemy naprawiać ten świat, dlatego że ten koncert, który organizujecie dziesiątego maja,
Każdy. dziesiątego maja o godzinie piętnastej.
A powiedzcie jeszcze, kto zagra.
właśnie.
Zagra Maciej Gański, pianista, no jest pianista z najwyższej półki, można powiedzieć. Krzysztof Tymendorp i Jola Bobras, sopranistka.
Czy na ten koncert możemy wybrać się tak z marszu, czy potrzebujemy biletu?
A ja przywiozłem właśnie, proszę bardzo.
Tak wyglądają? No to Dobra, słuchajcie.
O! A to dla nas dziękujemy bardzo.
Już rozpakowujemy, już pokazujemy, jak wyglądają takie wejściówki.
Pokażemy zaproszenie.
Specjalne zaproszenie. O.
Bardzo proszę, zobaczcie. Dziękujemy bardzo, ale nasi widzowie, jeżeli oglądają i mają wolny czas właśnie dziesiątego maja o godzinie piętnastej, gdzie bilety pozyskać?
To znaczy, no, można się zwrócić na stronę fundacji. E, Także ja odpiszę, e, będzie kontakt, to oddzwonię i nie będzie problemu. Będzie licytacja, będzie losowanie, są ciekawe e, przedmioty ofiarowane przez darczyńców, sponsorów, także dla każdego coś się znajdzie. E, Z wyższej półki, z niższej półki.
A czy tak z ulicy można wejść na koncert?
Można wejść z ulicy też, dostawimy krzesło najwyżej do sali koncertowej.
Wpuszczamy, jak najbardziej.
<laughs>
Słuchajcie, a poza biletem, czy też cegiełką, jakkolwiek go nazwiemy, w jaki sposób możemy być, służyć i pomagać wam?
No, sponsorów. Bo pozy- chcemy pozyskać sponsorów, bo załatwiamy od dość dawna O P P. I ciągle czegoś brakuje, a no tak właściwie nie wiadomo, czego brakuje. No i to jest ważne, żeby te półtora procenta pozyskiwać rokrocznie. No udało nam się podpiąć pod stowarzyszenie i zobaczymy, jakie będą efekty teraz, bo to w czerwcu będzie chyba rozliczenie, to zobaczymy, jakie środki wpłyną na konto fundacji, no i wtedy można coś zaplanować jeszcze więcej. No i koncert. No i indywidualni darczyńcy, którzy gdzieś tak już, jak widząc to, co robimy, to gdzieś tam nas wspomagają.
Słuchajcie, tak na, <clears throat> na początku programu tak sobie mówiliśmy, bo są różne fundacje, które mhm. czasami przeliczają, nie wiem, yy, jedzenie, jaki jest koszt wyżywienia jednego człowieka w Afryce i okazuje się, że to są jakieś takie nikłe środki w naszej
Dziennego wyszwienia, tak.
To są nikłe środki.
skali.
W Malawi na przykład będąc, no to się dowiedziałem, że rodzina wielodzietna na dzień utrzymania miała około, na kwacha w przeliczeniu to jeden dolar.
Na dzień?
Tak, na dzień, żeby dla całej rodziny.
Dla całej rodziny? Dla całej rodziny.
To można, bo można kupić mąkę i zrobić ugali i rzeczywiście cała rodzina się naje, ale to
Kilka złotych.
A co to jest?
właściwie nic poza tym. No to jest specjał właściwie afrykański, to jest mąka kukurydziana, to na wrzątek się pomału wrzuca, się miesza, taka masa gęsta powstaje, się zaparza i później się wyrzuca na misę, do tego jakiś sos jeszcze.
Czy ty się nauczyłeś gotować po tanzańsku?
No, mam właśnie zaproszenie teraz, bo będzie taki dzień afrykański w Łodzi, zdaje się, na Retkinie. Jestem zaproszony, mam pod taki namiot, będzie Zambia, Mozambik i Tanzania, żeby...
Ale w roli, w roli jurora, czy raczej kuchmistrza?
Nie, żeby gadżety, które mam, żeby przynieść, mam tam jakiś strój masajski, jakieś tam inne jeszcze, rungu, tą pałkę, no i zrobię też ugali i coś jeszcze opowiem o Afryce.
Panowie, jestem, jestem zachwycona.
Wow! To zapraszamy też do Łodzi przy okazji, nie tylko na koncert.
Tak.
Zapraszam do Łodzi.
Zapraszamy.
Właśnie.
Bardzo dziękujemy za rozmowę i za to, że niesiecie to dobro. Jeszcze raz przypominamy drugi koncert charytatywny Łodzianie dla Afryki dziesiątego maja o godzinie piętnastej Zespół Szkół Muzycznych imienia Stanisława Moniuszki w Łodzi. Zapraszamy w imieniu organizatorów. Zapytam Jacka, czy ty już jesteś spakowany? Kiedy wylatujesz?
No, planujemy tak mniej więcej na początku lipca wylecieć.
Trzymamy kciuki.
Także powoli, powoli.
Wysyłaj nam zdjęcia ze swojej
Jak najbardziej.
A czy tam jest pora deszczowa wtedy, czy pora sucha?
podróży i swojej misji.
Teraz, tak, a później to już coraz cieplej się robi, także święta już Bożego Narodzenia.
Teraz jest
To...
Panowie, dziękujemy bardzo. Wysyłajcie nam też materiały filmowe, jeżeli będziemy mogli
Jak najbardziej.
No pewnie, że tak.
cokolwiek pomóc, pokazać też naszym widzom, jak wygląda wasza praca, to będziemy
Pewnie, że tak.
To jest też główny cel właśnie ten, tego wyjazdu, żeby tam nagrać właśnie taki krótki reportaż na
bardzo... O,
Tak zróbcie.
temat.
No, tak, tak naprawdę każdy człowiek powołany jest.
to my na to czekamy.
Jacek, Jacek jest dobry, bo Jacek chce zdawać do szkoły filmowej w tym roku.
O, świetnie, no.
<laughs>
Czyli już mamy nowego korespondenta, proszę Państwa, proszę bardzo, już, już wiemy.
Brawo, brawo. Każdy człowiek powołany jest do tego, żeby służyć drugiemu człowiekowi, tylko nie wszyscy jeszcze w sobie to odkryli, nie wszyscy jeszcze do tego, do tej prawdy doszli.
Dzięki.
Mam nadzieję, że dzięki tej rozmowie kogoś też przyprowadziliśmy do tego wniosku.
A ja mam nadzieję, a ja się bardzo cieszę, że mogę uczestniczyć w dzisiejszym programie.
My też się cieszymy i, i nieśmy to dobro razem.
Dziękuję za zaproszenie.
Wpadajcie cyklicznie, bez koncertów też.
Tak, wpadajcie cyklicznie,
Naprawdę?
Naprawdę.
wysyłajcie.
Dobrze.
Naprawdę. Postaramy się też pomagać w tej służbie.
Dziękuję za zaproszenie.
Bardzo dziękujemy. A jakby było w języku Suahili do zobaczenia?
E, Kesho.
Kesza. Nie, mamy to.
Badaj, badaj, badaj.
Wracamy.
<laughs>
Dziękujemy bardzo.
Jakie te języki są do siebie podobne. Kesza.
Wracamy do Państwa za chwilę.
Trzymajcie się.